Kochani, przed nami Wielki Post. Czas szczególny, czas nawrócenia, czas przemiany, czas także otwarcia na drugiego człowieka. Pan Jezus daje nam bardzo konkretne wskazówki, co mamy zrobić, żeby ten czas Wielkiego Postu był szczególny, żeby nas przemienił, żeby nas nawrócił. To post, modlitwę i jałmużnę. W tym roku chcielibyśmy zaprosić Was na szczególne wydarzenia. Otóż każdego dnia zachęcamy Was i zapraszamy do udziału w naszych wyzwaniach wielkopostnych. Codziennie będziemy emitować, wyświetlać różne zadania, które chcielibyśmy wspólnie wykonać. Każdy z Was w swoim domu, w swojej rodzinie i my tu, abyśmy w ten sposób przygotowali się pięknie na wyjątkowe święta, najważniejsze święta Zmartwychwstania Pana Jezusa. Liczymy na Was.